Chodź, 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 chodź. No dobra. Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a to jest Unholy. Moi drodzy, obecnie jesteśmy w drodze do klasztoru, przynajmniej mamy go spróbować odnaleźć. Podobno tam trzymają naszego Gabriela, ale czy to prawda? Tego nie wiem. Rozejrzyjmy się może na początek, co my tutaj mamy, czy gdzieś czegoś nam twórcy znowu nie pochowali, jakiegoś pomieszczenia, czy coś. No tu lipa, zamknięte. Tutaj też nie wejdziemy. No dobra, chyba jedyna droga to tutaj. No nie możemy tych drzwi też otworzyć. Ja cię kręcę, co tu się działo? Nie możemy przeszukiwać tych szafek, trochę szkoda. Wszystko jest pozamykane. No to chodzi na to, że tylko jedna, jedyna droga jest przed nami. Kurde, coś spadło. Jakaś książka, ale nie możemy jej podnieść. Światła nie zapalimy. No to nie, tylko peciory. O. Ty, patrzcie, tajemniczy pokój jakiś.
Identyfikator noworodka. Czytaj. Mężczyzna... No, co to za numerki? 307 11 799. To jest opaska identyfikacyjna, którą Gabriel otrzymał po urodzeniu. Oho, zachowałem ją na pamiątkę. Wiedziałam, że prędzej czy później ją tu znajdę. No, czyli mamy kolejną pamiątkę, okej. Czy coś poza tym jeszcze ciekawego? No, są jakieś notatki, widzę, klucz. Ktoś tu szperał. Czekajcie, mam jakąś ostatnią myśl. Cofnę się i to. Ktoś tu szperał, ale jak wyszedł z mieszkania? No nie wiem, może się dowiemy. Dobra, notatka, dziennik reformatora. Ten prorok musi mieć nas wszystkich za głupców, skoro uważa, że nikt nie odważy się podważyć jego absurdalnych decyzji. Najpierw chciał, żebyśmy uwierzyli, że plagę wywołała jego poprzedniczka, że to jej wiek i demencja spowodowały, że miasto nie potrafiło się oprzeć pladze i że zarówno jego domy, jak i mieszkańcy są krusi jak jej stare kości. Zrozpaczonych ludzi znacznie łatwiej jest prowadzić, kontrolować i nimi manipulować. Powiedział, że chłopiec, którego przywiózł ze sobą, potrafi wyleczyć wszystkich zarażonych. Zanim ktoś się spostrzegł, większość mieszkańców poparła go ze strachu. Teraz w najbardziej dotkniętych dzielnicach wprowadził strefy wolne od plagi. Kłamca. A ci naiwni głupcy są teraz paleni żywcem. Wszystko, co wiedzieli, wszystko, co mieli i wszystko, w co wierzyli, płonie. No to ja wam powiem, że ten prorok to mi jest jakiś taki podpadający trochę. No to jest ta kobitka, nie? Dobra, co my tutaj mamy? Czekajcie, bo to jest powiązane jakoś tutaj tymi wstążkami czy czymś. No, podzielone jakoś na dzielnice. To jest statua jakaś na samym środku. Bramy, to jest... No dobra, ale czy to ma jakiś tutaj związek jedno z drugim, czy...
No nie do końca. A nie, czekajcie, bo się zakręciłem. Aha, tutaj, dobra. To jest tak. Tu mamy do tego obrazu. Tam zdjęcia. No i druga wstążka nam wraca tutaj. Wiecie co, bo ja nie wiem, czy to będzie jakaś zagadka, czy to po prostu dla zmylenia uwagi, nie? Dobra, na razie może to zostawimy. Tutaj nic więcej nie ma. Mamy klucz, więc trzeba będzie się stąd wydostać. Gdzieś jakoś. O, dobra. To szaleństwo. Jak mam w tym chaosie znaleźć Gabriela? No musimy spróbować. O kurde. Moment, ciasne miejsca, ale gdzie ja mam teraz?
Plague has reached this district. Move back and secure the monastery. Yes, sir.
Okej. To tam już słyszałem jakichś strażników. I strażnicy towarzyszą matce przełożonej. Doprowadzą mnie do niej. Dobra, ale gdzie oni poszli teraz? Słyszeć to ich słyszałem, ale nie widziałem, kurde. I... Dobra, tutaj chyba tylko jedyna droga jest. Dobra, kryształów mamy full.
That will stop.
You'll never get me alive.
That will teach the others.
Chodźcie, panie, a co tam się wyprawia?
Notatka jakaś. Raport z dostawy. Dzisiaj otrzymaliśmy dostawy z magazynów w dzielnicach objętych kwarantanną. Poprzedni właściciele albo spłonęli w naszych komorach, albo zabiła ich plaga, więc chyba podzielimy kosztowności, a resztę przekażemy potrzebującym jako specjalne dary od samego proroka. Kryształy trafiły już do katedry, jednak słudzy wciąż donoszą, że w całym mieście wyrastają nowe. To ci strażnicy się tu tak podzielili tymi kosztownościami, tak? A resztę ochłapów to... No kurde. Kogoś spłoszyliśmy. Chyba. Dobra. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Pole minowe? Czy to jakiś żart? Muszę przejść przez pole minowe. Ale w sensie, że tutaj? No fakt, miny widać, ale... To jest zamknięte, kurde. Aha. No dobra, to w takim razie tędy.
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
No dobrze by było, jakbyśmy to przeżyli. Tylko teraz jeszcze tak. Gdzie my byśmy musieli się w ogóle dostać, bo... Tak trochę chodzimy po omacku. Ups, lepiej sobie kucnę. Tutaj mamy kryształ, ale mamy ich pełno, więc nie wyciągniemy.
Tutaj też. Dobra, tam widzę przejście. Ale musimy sobie zmienić tak. Okej. Tutaj nic nie ma, więc nie będę lepiej podchodził.
I wait for the prophet.
Ups. Towarzystwo. Matka przełożona była na tym posterunku. Będą wiedzieli, dokąd zmierza.
None shall stand against the prophet.
Ups. O kurde! Zrobiłem nie tak, jak trzeba. Oś ty cholera jasna, no. Dobra. Jeszcze raz. Tylko teraz już bez zgona.
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
Chciałem go zlikwidować, ale wychodzi na to, że te czerwone kryształy nie powodują tego, że te zbiorniki wybuchają. Dobra. Czyli tutaj mamy kolegę, tak?
I shan't bear the sight of heresy.
O kurde, no za wcześnie.
Ja. Nie no, jak już on tu wyjdzie, to nie ma opcji go jakoś ominąć. Ja cię pierdzielę, ale amatorka, nie?
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
Za szybko znowu, za szybko chcę to zrobić i tak to potem wychodzi, no. Tutaj niestety pośpiech, no, raczej nie wchodzi w grę. Dobra, tutaj tak. Proca zmienimy sobie na te niebieskie.
I'm the beacon of faith.
Kurde, no nie trafiło go. No nie, no co ja dzisiaj odwalam? Przecież to jest masakra.
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
I see all. I shan't bear the
Kurde, no, znowu odwaliłem. Tragedia, moi drodzy, tragedia.
Shit, I need to watch out for those mines so I don't end up as this poor man here.
I am the word and the fist that destroys the unfaithful.
Jakby to zrobić teraz tutaj?
None shall stand against the prophet.
No a ty będziesz teraz tam stał jak taki kołek?
And so I become involved. Tremble, perish, disbeliever. I will return.
Poszedł sobie, no ale...
My master needs me elsewhere.
Dobra, idzie tu. Jak go ominąć i gdzie iść dalej? Kurde, on sobie teraz ścieżkę zmienił? Oż ty w dupę jeża.
I see all. Please do run.
No znowu!
Make this interesting.
No nie ucieknę mu teraz. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. No dobra. Udało się.
Po wielkich trudach, ale się wreszcie udało, nie? Gdzie my teraz w ogóle jesteśmy, bo się znowu zakręciłem ja. Moment, moment. Tutaj mamy te pole minowe. Aha, to co tutaj otworzyłem, tak? To sobie weźmiemy, bo wypstrykaliśmy się z kulek. Jakieś jeszcze miny, coś tutaj nie. Okej. Tutaj zamknięte, jedyna droga to przez okno. No wchodź. Jeden fałszywy krok i będzie po mnie. Muszę uważać, rozglądać się dookoła. Czyli tutaj tych strażników zapewne będzie sporo.
Kill me. Kill me. I don't want to suffer anymore. Just flip the switch and end me.
Co tu mamy za skrzynię? Ups. Idzie tu jakiś ciul. No nie w drugą stronę i spadaj stąd. Spadaj! Skąd on się tu w ogóle wziął? A żeś mnie strachu napędził, no.
Oh, thank you. Thank you. I welcome nothingness. Oh, thank you. Thank you.
Kurde, bo ja nie wiem, co ja robię teraz.
Nothingness.
Czy ja dobrze robię, że ten agregat wyłączam?
Oh, thank you. Thank you.
O kurde, ja tego gościa tu ubiłem teraz?
I welcome nothingness.
Zauważył mnie. O ja cię pierdzielę. Dobra, kochani, to był odcinek pełen zgonów, tragedii i wszystkiego, co poszło nie tak, to poszło wszystko nie tak. Aż normalnie mnie się język teraz pląta. Słuchajcie, dalszą część będziemy kontynuować już w następnych odcinkach, mam nadzieję, bo jak na razie to tutaj się wszystko rozsypuje mi, no po prostu, no jakoś nie ogarniam. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie jakąś łapkę, komentarz, cokolwiek tam wam przyjdzie do głowy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej, hej!